Witam serdecznie w tym drogim imieniu Jezus. Piękna polska jesień. Przy Słowie Bożym, cudowne Boże Słowo, ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Pan Jezus je darował, więc będę je szanował, z miłością wiecznie chował Boże Słowo. Tak rozważając Ewangelię Łukasza, siedemnasty rozdział, gdzie Pan Jezus mówi, że jak było za dni Lota, tak będzie i z przyjściem Pana Jezusa. Jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem powtórnym Pana Jezusa. I Pan Jezus mówi do swoich uczniów, że jeżeli Pan Jezus przyjdzie, nie będą, nie będzie, że On będzie tam, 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 bo Królestwo Boże jest w was i pośród was. Ale jak Pan Jezus przyjdzie, to tak jak błyskawica się pojawia od wschodu aż na zachód i zajaśnieje, tak będzie i z przyjściem Pana Jezusa Chrystusa. I jeżeli w tym czasie ktoś będzie na polu, to niech nie wraca się do domu, kiedy zabłyśnie ta błyskawica, żeby zabrać coś do ubrania, do jedzenia. Niech tam czeka. Jeżeli ktoś będzie na dachu pracował, a ta błyskawica zaświeci od jednego krańca do drugiego, to niech z tego dachu nie schodzi, niech tam czeka. I Pan Jezus mówi, wspomnijcie na żonę Lota. I my wspominając żonę Lota, to my się dowiadujemy, że kiedy miasto Sodoma i Gomora w pierwszej księdze Mojżeszowej miały być zniszczone, to aniołowie byli posłani, aby uratować Lota, jego żonę i jego dzieci. I aniołowie powiedzieli, nie zatrzymujcie się tutaj i nie oglądajcie się do tyłu, ale uciekajcie w góry. Jest to wielka pokusa, no czy naprawdę te miasto Sodoma i Gomora i ten dom, który, w który tyle zainwestowałem, że on miałby się spalić i być zniszczony? No i ucieka człowiek, ale w sercu jest ta ciekawość, czy naprawdę to zostanie spalone. I obraca się żona Lota. I w tym momencie zamienia się w słup soli.
Pan Jezus mówi, wspomnijcie na żonę Lota. Jeżeli ja przyjdę jak błyskawica od wschodu aż na zachód, od jednego krańca nieba do drugiego, a ty będziesz na polu, czy będziesz na dachu, czy gdziekolwiek, tam czekaj. I wspomnij na żonę Lota, nie wracaj się. Jest to wielkie przygotowanie dla nas żyć, jak mówi ostatnie, ostatnia księga i ostatnie słowa Pana Jezusa, że Pan Jezus oczekuje i, i, i my oczekujemy. Oblubienica mówi do Pana Jezusa: przyjdź, a Pan Jezus przychodzi. Pan Jezus mówi, też chce przyjść do oblubienicy. I my wiemy, że Pan Jezus poszedł przygotować mieszkanie dla nas. I kiedy przygotuje, przyjdzie. Nie znamy dnia ani godziny, ale dlatego, że Pan Jezus jest dla nas skarbem, wszystko we wszystkim, oczekujemy z żarliwością. Niech Pan Jezus nas błogosławi w tym oczekiwaniu, jak mówi jedna pieśń, którzy oczekują Pana, nabywają nowych sił, podnoszą się w górę jak orły, chodzą, a nie ustawają, biegnąc nie spracują się. Naucz mnie oczekiwać Cię. Z Bogiem, z Bożym błogosławieństwem na cały dzień.